What? Co tu chodzi? O. Jaki słodki pajączek. Siema, siema, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem MaKrO, a to jest FunClicker. Um, no i co? No w, no w tej grze chodzi o to, że po prostu klikamy w tą buźkę i... To tyle. To niby cała gra jakby. Znaczy prawdopodobnie to jest... Niby to jest horror jakby. Podobno, podobno im więcej będziemy klikać, to staje się coraz bardziej straszna jakby. Nie wiem. Widziałem na miniaturkach niektórych youtuberów taką grę, więc... O, dobra, mamy setę. Więc pomyślałem, że... A sobie ją ogram, a co? Co mi szkodzi? Nie wiem. A skoro ja, a skoro ja tak sobie tak y, przeklikuję, to... To ty, drogi widzu, w tym momencie możesz zostawić łapkę w górę oraz subika z dzwonem, jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi filmami. A tymczasem ja już nie przedłużam i będę klikał dalej. Ok? Jesteśmy już przy trzysetce, zaraz będziemy mieli czterysetkę. A z tym to co? czterdzieści... O, tu też mogę kliknąć. Ej, czekajcie, spróbujemy do pięćsetki dobić. Może coś się wydarzy. A mogę? Nie mogę z pasją. Okej, dobra. A dobra. Myślałem, że mi się uda jakby. Okej, mamy pięćsetkę i ten uśmieszek jakby... Ten uśmieszek jakby nie był już uśmieszkiem. Okej, dobra. sześćsetka. O co z tym chodzi? Upgrades? O! Zupgrade... O dobra, zupgrade'ować mogę jakby, dobra. Czyli, że... Czekaj. A, dobra, czyli... Czekaj, a reszta będzie za? dwieście pięćdziesiąt, dobra. A reszta za... Tysiaka pełnego. Okej. Okej. Okej, mam już tysiaka. A ten uśmiech już... Mystery click pięćdziesiąt...
What? A, dobra. Y. Yo! Y. Halo? Y. I dobra, co teraz mam jakby... Jakby ja nadal mam klikać, czy co? Halo? E. Halo? A, dobra. To jest tak jakby... Okej, czyli to jest restart jakby, dobra. Okej. A za trzy tysiące mamy... Za trzy tysiące mamy jakiś trójkącik aby. Closet, nie wiem, co to jest. Okej. Spróbujemy może... A nie, to jest... Dobra. Okej. No mniej więcej już <laughs> zaczynam rozumieć, o co w tej grze chodzi. Okej, mamy pięćsetkę. I będziemy mieli tysiaka zaraz. Okej, tego już nie klikamy, bo wiemy, co to jest. Co, trzysta? O! What? Co tu chodzi? A tu za dwadzieścia milionów! A to za pięć endgame. Okej. Dobijmy może te dwadzieścia, ale... Czekaj chwilę. A dobra, to jest dobra. Czy on się tu pojawić może, dobra? Chyba... O! O kurde! U. No już jest bardziej jakby... Kurzony. Je, jego już nie klikamy.
Dobra, do, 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 do. Kurde! dziewięć zostało. O, o! I want to be human again. A, dobra, czyli po prostu klikamy teraz, tak? Klikamy bez upgrade'ów żadnych i... Okay. O, on ma uszy już nawet. Okej. On się, on się robi coraz większy. Okej, dwusetkę dobijmy. Okej, ma nos, oczy, usta, uszy. Jest, jest coraz to większy! I want to be human again. I to the intro the coś tam. Okej. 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 O! <laughs> Aldo Street coś tam. O. Jaki słodki pajączek. Okej. Co jak dobijemy do pięciuset? Dobra, dobijemy. O. Ma jeszcze jedno większe oko. I stał się ciemniejszy. Okej. A jak dobiję do sześciuset? A dobra, nic. Dobra. O! On coraz większy jest. Okej. Dobi-, dobijmy tak do tysiaka. Kurde. O! O! Keep, click and...
Okej, to wszystko? Okej. To chyba wszystko było. To co, idziemy dalej. Teraz dobijemy do dwóch milionów. Dobra. Dobra, wrócimy jak dobiję to dwa miliony. Okej. On się robi coraz to bardziej wkurzony. Game w Ultra Fun Mode. Ja dobiję do dwudziestu milionów. Okej, dobyliśmy do stu tysięcy. I nasz uśmieszek no już się nie uś-, no już się nie uśmiecha. Okej, to chyba... No lecimy dalej. Okej. Mamy y, sześćset tysięcy i coś się stało. Nawet muzyka się zmieniła jakby. Okej, dobijamy do miliona. O. No, przynajmniej się z powrotem uśmiechnął. To z tego, że jego uśmiech teraz tak bardziej creepy wygląda. Ważne, ważne, że jest uśmiechnięty. O, dobra, tak będzie lepiej chyba. O! Okej. Okay. Po trzech milionach robi się... Robi się jakby bardziej pomidorowy. Okej, to ja klikam dalej. Wow! Dobra. Chyba zniszcz... Chyba troszkę mi się ta popsuło tam coś trochę. Bo mi się to automatycznie robiło, ale dobra. Zaraz, zaraz dobijemy do dziesięciu milionów. Czy do ilu tam? Tak, do dziesięciu milionów, czyli będziemy mieli połowę za sobą. Super.
Dawaj. A, dobra, ni nic się nie stało, dobra. Szkoda trochę. Jezus Maria. Już palce mnie bolą. Okej, widzowie, zaraz będziemy to mieli. Okej, mamy to. sześćset, siedemset, osiem, dziewięć. Mamy to! Mamy dwa miliony! A. A. Okej, czyli to jest to samo, tylko że taka nowa zgralona wersja. Ultra Fun Mode. Aha. Okej. Okay. To co? Dobijamy do pięciu milionów. Jezus Maria, już mnie dosłownie ręka boli. Ale dobra, już mamy trzy miliony, czyli już tak daleko nie mamy. Dobra. Milion zaraz będzie. Jazda, jazda, jazda. Mamy to, widzowie! Mamy pięć milionów! Jesteście gotowi? Za trzy, dwa, jeden! To się... A, to się zbliża chyba. Tak? Nie wiem. Jakby serio, albo to się zbliża, albo mam coś nie tak z oczami. Okej. Ale co, to wszystko już?
Aha, okej, czyli rozumiem, że to chyba wszystko w tej grze, chyba? Okej. Okej, i z tego co mi się wydaje, to chyba też wszystko w tej grze. Nie wiem. Ale dobra. Bo wygląda na to, że to serio wszystko. No chyba, że nie. Jeśli oglądaliście jakby innych youtuberów tą grę, to możecie mi tam ponapisać, co przeoczyłem, a co nie. Bo szczerze, zaciekawiła mnie ta gra. Dobra. Ja sobie tutaj jeszcze trochę poklikam, a tymczasem to by było na tyle. Ja jestem MaKrO. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz subika z dzwonem, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami. A tymczasem to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie!